Hej, z tej strony Chris i Nati.
Cześć!
Witajcie w kolejnym odcinku Ghost of Tsushima. Jesteśmy na tej wysepce, gdzie ułożyliśmy haiku. I teraz wracamy do Kage. I co będziemy już teraz robić? Aha, jeszcze nam został... O!
Trochę do O.
Stary punkt handlowy. Zwiększenie legendy, mniejsza premia, plus 8 żelazo. Kurczę, jak nas oddala tutaj od głównego zadania. Ja myślę, że jeszcze tutaj się kobznę.
Dobra. To w drugą stronę musimy popłynąć.
No bo jest tak tylko że obawiam się tego, że jak teraz to zrobimy, to odkryje się kolejne. I tak będziemy...
Nie, nie, nie. Spokojnie. Ja cię przypilnuję.
Bo tutaj mam taki właśnie dylemat, czy iść po prostu zgodnie z fabułą i te poboczne misje zostawić, tylko że te poboczne misje, tu jest tak pięknie, tak fajnie się po prostu gra, że aż szkoda.
Największa frajda jest w tych pobocznych.
Czekaj, to jest nasz koń.
Tak, bo stąd wypłynęliśmy. Po lewej stronie masz jakieś drzewko, chyba cedrowe. Cisowe, o.
Dobra, to my jesteśmy w dobrym kierunku.
No tak.
Tak. Tutaj mamy iść. Stary punkt handlowy.
Ja tego chyba wcześniej nawet nie widziałam.
Jesteś śledzony. O, pokonaj Mongołów, zabij wroga przez prowokację. Takie mamy zadania. O, o.
Tu możesz się przycisnąć.
Przeciśnij się. Zmierzmy się. I nie będę okazywał litości.
Ale grubego ściąłeś. A gdzieś dostajesz strzałami.
Aj! Ach. Dobry je.
Dostajesz strzałami non stop.
Aj, aj, aj.
W plecy.
Za mało walk jeszcze stoczyłem i nie czuję się pewny z kataną. Ale mam... Postawa kamienia jest na szermierza dobra. Tylko już chyba teraz nie będę musiał z nimi walczyć, czy będę musiał?
Będziesz.
Dobra. To ustawimy sobie postawę kamienia. Dobra, ale najpierw Okej, jednego mamy z głowy.
O! A nie możesz rzucić tymi kuni?
Ech! Ale bydle! Ach! Kurczę, ale uparty.
Ten to ma dużą zbroję.
A to był przywódca. Postawa wiatru zostanie odblokowana po zabiciu lub obserwacji następującej liczby przywódców.
A.
No tak, bo tą następną postawę właśnie musimy kilku Mongołów zabić.
Szkoda.
Właśnie o Kunaju zapomniałem, żeby go też użyć. Powiem tak, fajnie się czyta na przykład o tych różnych postawach i tak dalej. Jak jesteś w trakcie walki,
Wiem.
to trzeba naprawdę dużo treningu. A kto to tak się drze? Pokonaj Mongołów. To mam zaliczone, czy jeszcze są jacyś? O, słyszę.
Są jeszcze Mongołowie. Zbieraj zapasy.
Tak, tak, tylko muszę podejść. Dobra. O, pięknie.
Gdzie oni są?
Walcz ze mną. I co?
O, tu jest.
Ale mnie trafił. Podniesiono poziom legendy. Jakby tak zginął, a potem przypomniał sobie, że jednak nie, nie, ja jeszcze nie zginąłem.
Tylko padł na kolana.
Dobra.
Co się po lewej stronie świeciło? Tak, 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 tak.
Tutaj.
Aha. O. A to kunaj.
A to ten kunaj, którego mam max.
Amunicja max. Tutaj mamy. Tutaj nic nie mamy.
O, tam się coś zaświeciło, widzisz?
Mhm.
Coś pokazuje.
Czekaj, jak ja mogę tu wskoczyć? O. Aha, to nawet nie muszę wskakiwać.
Mhm.
Amunicja max. Czekaj, czekaj, czekaj. Oj. Coś tu mamy. Len.
Len.
Przyda się. Dobra. To co, zawijamy się stąd, nie?
Mhm.
Dobra. Jak teraz? Tutaj jeszcze ten znak zapytania zrobimy i już będziemy starali się do tej misji z Yuną.
Mhm. A przed nami chyba dwie osoby są, z tego co widzę, na drodze.
Gdzie, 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 gdzie?
Po lewej stronie, jak będziesz szedł ścieżką. Tak? Widzisz?
Dajesz. No i tyle w temacie.
Zabieraj zapasy.
Dobra, coś tu się świeci jeszcze. Tu mamy Max. A, ty skąd się wziąłeś? Dobra. Yoshi, Yoshi. Czyli tak można powiedzieć dobrze, dobrze, nie?
Mhm.
Albo spokojnie. Kiedy zaczynamy się uczyć japońskiego?
W tej chwili.
<laughs> O.
Niedźwiedź! Niedźwiedź! Zostaw konia. Po lewej. Widzisz go? Weź strzałą strzel. Z daleka, żeby tak do ciebie szybko nie dobiegł. Another one. Już jest wściekły.
Już jest nieżywy.
Aha. <laughs> Widzisz i bez podchodzenia do niego.
I tą skórę potrzebujemy, a z takiego niedźwiedzia mamy aż 5 sztuk. Nie, 3, bo chyba 2 mieliśmy.
No.
I potem z tej skóry powiem ci, że co będziemy mogli zrobić. <laughs> Ze skóry możemy robić albo strzały, albo kunai.
Mhm.
10 kunai możemy robić strzały i tak samo 10 co ja mówię? 10 skór robimy kunai i tak samo 10 skór robimy strzały.
Mhm. O, bardzo fajnie.
Tylko wtedy musimy do łuczanki iść.
Ale widzisz, bez konfrontacji, a kurczę, zabiłeś niedźwiedzia.
Czekaj, tu coś widzę.
Ciska, widzisz. O. A tu bambusik.
Co tu się dzieje za pożoga? Dobra, tutaj zejdę. Już Mongołowie swoje zrobili.
No.
Totalny bajzel. Gospoda Wytchnienie Wędrowca, terytorium Mongołów. Rozejrzymy się najpierw, bo nie wiadomo, co tutaj. Szkoda, że nie mam strzał zapalających, bo to jeszcze nie ten czas. Bo wtedy... Jeszcze mam 4 strzały. Tchórzycie. Dawaj.
Widziałeś, jak pociemniało?
Kurczę. Aj, mogłem go wykończyć.
Zasłonił się tarczą.
Dobra, już go teraz skończę. Gorzej, że jeszcze mam tego. Widzisz, jaki on jest?
Widzę. Tu masz strzałę chyba w tym koleś. Nie, zapasy.
Dobra, przydałoby się cofnąć życie, nie?
Mhm.
Jeszcze są.
Tak. Przecież to jest ich lokalizacja. Przejęli wszystko, nie?
Ale headshot był.
O, był piękny.
Aha, okej. Myślałem, że...
O, tu możesz otworzyć.
A nie wiem, czy chcę, wiesz?
Aha.
Bo oni są chyba...
Tak.
Wolę przejść i zobaczyć, co tutaj jeszcze znajdę. Mhm. Nie, dobrze, tutaj jest. Dobra, gdzie oni są? Dużo skradania, pewnie na koniec i tak zginę. O, o, o.
W głowę, w głowę, w głowę.
O kurde, jest szefuncio.
Zabity przywódca.
Postawa wiatru zostanie odblokowana, jak jeszcze 6 ich rozwalę.
6.
Punkt techniki zdobyłeś.
No warto tu było przyjechać.
Dobij go! Dobij tego przywódcę. I tam... Aha, to koń.
Dobra. Teraz tak, wykorzystamy punkt umiejętności, który udało nam się zdobyć. Co to jest? Uderzenie barkiem. Wbiegnij w przeciwnika i odrzuć go do tyłu. Fajna sprawa.
Mhm.
Dobra, biorę uderzenie barkiem. Będzie można z rozpędu ciachnąć go i... Dobra.
Ale tam ci się jeszcze coś świeciło na mapce na czerwono.
O, tutaj?
Na mapce.
Ale czekaj, tutaj jeszcze jest przeciwnik. Cholerka. W czasie prowokacji niektórzy wrogowie spróbują cię przechytrzyć, wykorzystując... Nie doczytałem. Wiedziałem, że on zrobi pierwszy taki ruch, wiesz, chcąc mnie oszukać.
Mhm. O co chodzi z tymi ciałami, że takie żółte z nich wchodzi? No właśnie, o.
No, to znaczy,
I po lewej stronie też. O.
że mogę coś zebrać, tylko po prostu mam max. O, tutaj strzałę mogę. Wiesz. A kunai mam maxa. No, praktycznie tego nie wykorzystuję. Dobra.
Widzisz, o czym mówiłam?
Widzę, widzę. Mhm. Ale to nam się właśnie
Ukończyło.
ukończyło, tak dokładnie. Także jeszcze tutaj mamy jeden znak zapytania. I jeszcze go zrobimy. Także Yuna to jeszcze chyba będzie dopiero w następnym odcinku, a teraz same poboczne, ale te poboczne są naprawdę fajne i wcale nie czuć, że to są poboczne, tylko no masz wrażenie, jakbyś główne rzeczy robiła, nie?
Chyba tak. No, tworzy się historię, nie?
Dobra, ale teraz tak. Ja idę w ogóle...
W drugim kierunku.
Ups.
Mogłeś się już cofnąć.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Męczysz biednego konia.
Często przystaje, żeby stoczyć walkę, więc... Co to było?
O. To Yuna.
To Yuna. Dobra, to idziemy do Yuny. Ten znak zapytania może... Chociaż wolałbym już mieć go z głowy, bo potem w wątku fabularnym możemy... Chyba tutaj, nie?
Mhm.
Wioska rybacka. To chyba tutaj Mongołów nie ma, nie? Prefektura Komoda. Ani żywej duszy, co?
Mhm.
No w ogóle na mnie uwagi nie zwracają. Ale gdzie ja jestem?
Chyba nie tu, gdzie powinieneś.
No właśnie.
Zobacz, jak cię wiatr nawet z domu wygania.
Dobra, to wychodzimy.
Wyjdź normalnie, jak przystało.
A czekaj, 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 czekaj. Skórą nie pogardzę. No gdzie ta Yuna jest?
Pewnie tam, gdzie masz się udać.
Tutaj może. Bo jest bardzo blisko, przecież byśmy jej nie słyszeli, gdyby... Może popiła i tak, wiesz, po pijaku sobie krzyczy.
ジン、待ってたよ。
Jin, znalazłeś mnie.
来るな ら早く言って。
Dobrze sobie poradziłaś. Powinnam go była usłyszeć.
危 うく死ぬところだったよ。
Dałem się podejść.
猛虎が捕虜を連れて 川上に 向かったらしい。
Ci ludzie widzieli, jak Mongołowie prowadzą więźniów w górę rzeki.
鍛冶屋を見たって人。
Był z nim kowal. Twój brat?
もしかしたらね、金田の入り江の近くに野営がある。
Chyba tak. Zabierali go do obozu w pobliżu przesmyku Kaneda. Znam to miejsce. Uuu, kodeks wojownika.
力を貸してくれる人は見つかった？
Znalazłeś samurajów do pomocy w ratunku? Tylko jednego.
あの弓の名手の？
Senseja Ishikawę. Mistrza łucznictwa? Dobry początek. Okej. Głównego zadania jeszcze żadnego nie zrobiliśmy, ale spotkaliśmy Yunę i w następnym odcinku już będziemy z nią prowadzić główny wątek, opowieść Kodeks Wojownika. A dzisiaj Wam dziękujemy. Mamy nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to łapeczka w górę i subskrypcja, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I do następnego, cześć!
Cześć, do zobaczenia.